Cześć moi drodzy, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z gwiazdą lat 90., bo będziemy mówić o jednym z najpopularniejszych filmów lat 90., który ustanowił nowy kanon męskości w tym czasie i sprawił, że przystojni brutale spędzali sen z powiek wielu kobietom. Ale to dziś właśnie o kobiecie będziemy mówić. Co prawda Bogusław Linda powiedział do niej, że nie chce mu się z nią gadać, ale my dzisiaj porozmawiamy o niej. Agnieszka Jaskółka miała taki debiut, o jakim może marzyć naprawdę wiele aktorek. Dlaczego więc potem nagle zniknęła? Niektórzy zastanawiają się do dziś, a inni snuli różne przypuszczenia, że być może chciała zająć się modelingiem, że może zbyt wielki sukces na początku drogi przewrócił jej w głowie, dlatego chciała wyjechać i podbić zagranicę, ale to się nie udało. Wszyscy natomiast zgadzali się, że była to naprawdę bardzo utalentowana aktorka, przed którą drzwi do sukcesu stały otworem. Niestety za tymi wszystkimi przypuszczeniami kryje się bardziej tragiczna prawda. Co dziś natomiast słychać u Agnieszki Jaskółki, czy miała jeszcze kiedyś pomysł na to, żeby wrócić do show biznesu? Dziś Wam to oczywiście zdradzę, dlatego serdecznie Was zapraszam, żebyście ze mną zostali do samego końca. I najczęściej zaczynam odcinek od daty urodzenia, ale są raz na jakiś czas takie gwiazdy, o których muszę powiedzieć trochę więcej, ponieważ ich daty urodzenia budzą zainteresowanie. I tak jest też w przypadku pani Agnieszki. Bardzo często zastanawiano się, kiedy dokładnie się urodziła. Według jednych źródeł miała przyjść na świat 22 maja 1978 roku. Jednak w wywiadach przy okazji jej udziału w Tańcu z Gwiazdami w 2010 roku przyznała, że podczas kręcenia scen do filmu Psy miała 17 lat. Wychodziłoby więc na to, że urodziła się w 1975 roku. No i wiele też osób mówiło, że wszystko by się tutaj zaczęło zgadzać, ponieważ oczywiście podczas kręcenia filmu Psy była naprawdę bardzo młodą dziewczyną, musiała taka być do tej roli. Natomiast jednak 14 lat to chyba trochę za mało na tak odważne sceny, jakie zagrała w tym filmie. Pani Agnieszka wychowała się w Warszawie i ponieważ jej rodzice byli zajęci, dużo czasu spędzała z dziadkami. Swoje dzieciństwo jednak uważała za naprawdę szczęśliwe. Wychowałam się na warszawskim Grochowie. Moje dzieciństwo było takie trochę dziadkowo-babciowe. Sporo czasu spędzałam w Rembertowie z dziadkami. Byłam szczęśliwym dzieckiem do pewnego momentu, zwierzała się w wywiadzie dla Wirtualnej Polski. Psy wprowadziły zupełnie nową jakość, jeżeli chodzi o kinematografię nad Wisłą. Tak jak Wam już we wstępie powiedziałam, przede wszystkim pokazały zupełnie innych bohaterów od innej strony. Te historie były takie słodko-gorzkie, przestaliśmy jakoś po tej transformacji wierzyć w szczęśliwą miłość. Jakieś takie to wszystko było dość brudne w przekazie, ale jednak podobało się i naprawdę dlatego myślę też, że film Psy może dzisiaj zdecydowanie szczycić się mianem kultowego, a Władysław Pasikowski stał się rewolucjonistą w świecie kinematografii. Oczywiście Bogusław Linda i Marek Kondrat stali się po tym filmie takimi no nie wiem, bad boyami dzisiaj bym powiedziała, no ale wtedy po prostu takimi dość surowymi mężczyznami, no, którzy się jednak podobali. Niektóre panie do dziś lubią sobie tłumaczyć, że przecież łobuz kocha najbardziej. Ale oprócz tych dwóch aktorów oczywiście objawieniem okazała się również ta młoda dziewczyna, która naprawdę świetnie sobie poradziła, przecież debiutując u boku tak znamienitych aktorów i jednak zderzając się z ich warsztatem. Do filmu, jak to często bywa w takim przypadku, trafiła właśnie przypadkiem. Do tej roli potrzebna była bardzo młoda dziewczyna, więc można było jej teoretycznie szukać oczywiście wśród studentek aktorstwa, ale jednak kino początku lat 90. często korzystało z tak zwanych naturszczyków, bo nie wiem jakiej żeńskiej mogłabym tutaj formy użyć, ale jednak faktycznie zawsze to były panie. W wielu filmach właśnie myślę, że wtedy stawiano dużo bardziej na urodę niż na warsztat, ale w przypadku pani Agnieszki akurat dała sobie świetnie radę. Wypatrzyła ją Lidia Popiel w centrum handlowym, czyli prywatnie żona Bogusława Lindy. Oczywiście jest ona fotografką, jak dobrze wiecie, i robiła zdjęcia ładnym dziewczynom. Władysław Pasikowski, kiedy zobaczył ją na zdjęciach, nie miał wątpliwości, że to właśnie pani Agnieszce powierzy tę rolę. No ale oczywiście musiała przejść casting. Na tym castingu wszystko poszło dobrze, wygrała go. Wcieliła się w wychowankę domu dziecka Angelę, która najpierw jest kochanką Bogusława Lindy, a później zdradza go z najlepszym przyjacielem, czyli postacią graną przez Marka Kondrata. Bardzo często jest tak, że publiczność się zachwyca, krytycy nie bardzo. W przypadku pani Agnieszki zachwycili się wszyscy, również krytycy, którzy naprawdę dostrzegli w tej dziewczynie bardzo duży potencjał. W trakcie 17. Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni w 1992 roku przyznano jej nagrodę za najlepszą drugoplanową rolę kobiecą. Widzicie więc, że to, że powiedziałam, że drzwi do kariery stały przed nią otworem, nie było przesadzone. Naprawdę wszyscy spodziewali się, że teraz aktorka da z siebie wszystko, że zobaczymy ją jeszcze w wielu filmach. Ale niestety w tym wypadku tak nie było. Oficjalnie aktorka chciała zająć się modelingiem, w tym celu wyjechała za granicę. Dla wielu była to bardzo zaskakująca decyzja, biorąc pod uwagę to, z jakim przyjęciem spotkała się jej rola, na ile mogła liczyć propozycji. Wiele osób myślało, że być może właśnie ta reakcja publiczności, ta nagła rozpoznawalność, to jak bardzo zmieniło się jej życie, wcale jej się nie spodobało i zdecydowała się uciec przed tym. Być może czuła się przytłoczona. Jednak te spekulacje nie miały zbyt wiele wspólnego z rzeczywistością. Jeszcze bardziej śmieszyły mnie opinie, że aktorka wyjechała, bo wstydziła się, w jak odważnym filmie zagrała. Na pewno. Czego się miała wstydzić? Przyjęła taką rolę, była tutaj aktorką w tym filmie i oczywiście jej ciało służyło jej jako narzędzie.
Więc myślę, że zdecydowanie żadnego wstydu tutaj być nie powinno. Zresztą pani Agnieszka sama zdementowała to kilka lat później. Byłam bardzo młodą dziewczyną, ale starałam się podejść do aktorskiego zadania z profesjonalizmem i dojrzałością, jakiej wówczas ode mnie oczekiwano. Dostałam od życia ogromną szansę i nie chciałam jej zaprzepaścić. Cała ekipa na czele z reżyserem Władysławem Pasikowskim stworzyła mi bardzo komfortowe warunki pracy, które kiedyś naprawdę były rzadkością. Na przykład podczas kręcenia scen intymnych na planie mogły przebywać wyłącznie osoby, które faktycznie były niezbędne. Poza tym w scenie, gdzie leżę nago w wannie, tak naprawdę miałam na sobie cielistą bieliznę. Wtedy to wiedziałam i pamiętam do dziś, że na planie Psów spotkałam wspaniałych ludzi, podkreślała w rozmowie z dziennikarzami WP. I chociaż wszyscy szukali tutaj drugiego dna, dopiero po latach okazało się, że niestety prawda była dużo straszniejsza. Pani Agnieszka wyjechała z kraju przez to, że spotkała ją rodzinna tragedia. Gdy miałam 17 lat, moja mama została zamordowana podczas napadu rabunkowego na nasz dom. Razem z siostrą byłyśmy załamane, popadłyśmy w depresję. Wyjazd za granicę był więc formą ucieczki od rzeczywistości, mówiła w tygodniku Takie jest życie. Jak widzicie, chyba dla młodej dziewczyny, będącej u progu kariery, ale i dorosłego życia, która tak naprawdę powinna wtedy bardzo oczekiwać wsparcia matki, jej utrata i to w takich okolicznościach była chyba największą tragedią, jaka mogła jej się przytrafić. A na dodatek było to w takim czasie, który powinien być dla aktorki jednym z najbardziej szczęśliwych w życiu. Tym trudniej było to zrozumieć, że do tragedii doszło właściwie przez przypadek. Włamywacze bowiem planowali obrabować dom, gdy ten będzie pusty. Cała rodzina miała bowiem wyjechać na wakacje na Mazury. Czekali więc, kiedy rodzina opuści dom po to, żeby się do niego włamać. Jednak niestety pech chciał, że mama pani Agnieszki kilka dni wcześniej źle się poczuła i rozchorowała. Dlatego podjęła decyzję, że żeby nie komplikować całej rodzinie wyjazdu, ona zostanie w domu, podczas gdy reszta domowników pojedzie na zaplanowany wcześniej urlop. Niestety włamywacze nie zdawali sobie z tego sprawy. Weszli do domu i kiedy zorientowali się, że mama pani Agnieszki ich widziała, mogła rozpoznać ich twarze, niestety zdecydowali się na najgorsze. Złodzieje byli zaskoczeni jej obecnością. Obserwowali nasz dom i myśleli, że nikogo nie ma. Mama na nieszczęście zobaczyła ich twarze. Mieszkaliśmy w apartamentowcu. Mama była dyrektorem finansowym w dużej firmie, a pieniądze, jak wszyscy w tamtych czasach, trzymaliśmy w skarpetach, zwierzała się Agnieszka Jaskółka. Więc to wcale nie te błahe z perspektywy tego wydarzenia powody pchnęły aktorkę do zmiany decyzji o swojej przyszłości. Czuła, że potrzebuje nowego miejsca, żeby móc zacząć wszystko od nowa. Jak sama wspominała, praca w modelingu pomogła jej wtedy przetrwać najgorszy moment w życiu. Ale wszystkie aktorki, które próbują swoich sił za granicą, powiedzą wam, że wcale nie jest to taki łatwy kawałek chleba, jak się teoretycznie wydaje.
U pani Agnieszki było podobnie. Ten zawód był bardzo wymagający, trudny, a jak pani Agnieszka sama wspominała, praca w modelingu za granicą wcale nie należała do przyjemnych, również z powodu atmosfery, która panowała w branży. Na własnej skórze doświadczyłam, co to znaczy zazdrość innych dziewczyn. Było podkradanie sobie rzeczy, rywalizacja i nieżyczliwe uwagi. Najgorsze są jednak tak zwane stare dziadki, które na każdym kroku oferują ci pomoc. Dziewczyny, które wyjeżdżają jako nastolatki, często nie zdają sobie sprawy, co je czeka, mówiła w Fakcie. Następnie pani Agnieszka zakochała się i za swoim narzeczonym postanowiła wyjechać do USA. Mieszkała w San Francisco, Los Angeles i Chicago. W międzyczasie postanowiła również, że postawi na bardziej trwały, pewny zawód. Postanowiła studiować prawo, ale skłoniły ją do tego także doświadczenia z modelingu. Zdawała sobie bowiem sprawę, ile razy nie dostała odpowiedniego wynagrodzenia i wiedziała, że gdyby miała odpowiednie podstawy do tego, żeby móc domagać się pieniędzy, to na pewno nie dałaby się nigdy oszukać. Już wtedy stwierdziłam, że znajomość prawa bardzo ułatwia życie. Z powodzeniem ukończyła studia i mogła zatrudnić się w kancelarii. Natomiast w 2009 roku powróciła do Polski i zapragnęła wrócić do show biznesu. Myślała, że mimo że minęło tyle czasu, jej popularność nie zgasły na tyle, żeby uniemożliwić jej powrót na ekrany. Pomóc miał w tym udział w bardzo popularnym programie, który zresztą do dziś jest na antenie, Taniec z Gwiazdami. To tam była jedną z gwiazd, które miały zatańczyć w 2010 roku. Chciałabym jeszcze raz zagrać z Lindą. Nie kryła również, że chciałaby wrócić przed kamery i chciałaby znowu zagrać w filmie, być może w Psach. Chciałabym jeszcze raz zagrać z Lindą, mimo że od wielu lat się z nim nie widziałam. Biorę lekcje aktorstwa uznanej w Polsce osoby i choć przez ostatnie 2 lata zajmowałam się prawem, chcę znowu grać w filmach, deklarowała w Fakcie. I nawet się udało. Początkowo dostała epizodyczną rolę w serialu Teraz albo nigdy, a potem również w reżyserskim debiucie Cezarego Pazury Weekend. Niestety ten powrót nie okazał się być tak łatwy, jak aktorce się wydawało. Kolejne propozycje niestety nie nadchodziły, a pani Agnieszka starała się przypominać o sobie, pojawiając się od czasu do czasu na różnego rodzaju branżowych imprezach. Ale przecież po latach pojawiła się okazja, by pani Agnieszka znowu zagrała u boku Bogusława Lindy. Przecież Władysław Pasikowski stworzył Psy 3. Dlaczego się tam nie pojawiła? Ponoć kategorycznie odmówiła. Wszystko więc wygląda na to, że zmieniła plany i chce wieść swoje życie z dala od show biznesu. Widać też po różnych zdjęciach z social mediów, że bardzo zmieniła swój wizerunek. Na przykład jedną ze zmian miało być zmniejszenie piersi, któremu miała się poddać w 2012 roku. Według ostatnich informacji w 2017 roku wyszła za mąż. Po raz ostatni pojawiła się publicznie 6 lat temu. W 2014 roku u boku Bogusława Lindy wzięła udział w gali cyfrowej rekonstrukcji filmu Psy. Tak więc jeżeli pani Agnieszka dzisiaj nie chce wracać do show biznesu, to myślę, że nie powinniśmy jej szukać, ale jedno jest pewne. Na pewno zawsze zostanie nam w głowie jej świetny debiut I rola, dzięki której zawsze już będzie w naszej świadomości. No i mam nadzieję, że jeśli zrezygnowała Pani z show biznesu, to że wszystko układa się tak, jak powinno i tak, jak sobie Pani to teraz wymarzyła. Nie zapomnijcie pozdrowić ją w komentarzach, no i oczywiście zaproponować mi może takie gwiazdy lat 90., o których losie chcielibyście się dowiedzieć z mojego programu, co słychać u nich dzisiaj. Wiecie, że jak zawsze jestem bardzo szczęśliwa, kiedy mi proponujecie kolejne gwiazdy do odcinków, więc nie bójcie się tego robić w komentarzach. Ja oczywiście bardzo Wam dziękuję i pamiętajcie, że dla mnie świetnym podziękowaniem będzie łapka w górę albo funkcja podziękowań, która znajduje się obok. Zapraszam także do subskrybowania mojego kanału, a także na wszystkie social media, które się pięknie wyświetlają tu poniżej. A my widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Mam nadzieję, że będzie to któryś z tych, który mi zaproponujecie. Trzymajcie się ciepło. Cześć!